Wezwanie mieliśmy.
Dobra. 142 wziął ktoś doj na Mission Row? Wprowadzę. Zapraszam. Standardowo pod ścianę zapraszam jednego i drugiego pana. Legitymację również, prawda? Jakieś broń posiadamy?
Proszę. Nie. Nie wiem, róża, latarka.
Zgłasza. Main lobby.
Franki?
No.
Ja nie będę z wami jechał, wiesz? Ja sobie chyba zrobię trzeci. Bo mi się nie chce już w sumie.
Ale to co, ty nie jedziesz z nami?
No on idzie trójkę.
No ja idę trzeci, wiesz?
No, no to ci usuwam gdzieś patrza.
No.
Z tym kadetem obok ciebie.
Pan wolny, czekamy tu na razie. Cudownie.
Oni mają razem akurat, nie? Masz strój? Chcesz strój?
No właśnie chcę strój, no.
To chodź do szatni.
Ty! Agosto! To zanim udasz, to te okulary wieśniackie zdejmij, bo ja kurwa się z nimi męczę już chuj wie ile razy.
Dobra.
No.
Zapraszam.
W końcu jakaś sprawa dla ciebie, Stachu.
Ja nie wiem, czy ja chcę, cholera.
Ja wolę nie, wiesz. Bo to jednak to.
Kurwa. Właśnie. Mhm. Oczywiście komitet cały.
Jedynie tutaj pokazać identyfikatory dla państwa.
Panie Stasiu, może pan Stasiu podejść, bo mnie...
Dobry panie Stasiu.
Witam serdecznie.
Panie Stasiu, nękają mnie dzisiaj, rozwalili mi cały wieczór.
My nie chcieliśmy.
Witam serdecznie, Staszek Okocimski. Co tu się wydarzyło?
Widzi panie Stasiu, byłem na randce z kobietą, oni wlecili we mnie i kurwa kazali mi wypierdalać tamto i kazali mi
Co się stało?
Perico podczas dozoru.
Na randce był pan i panu policja przeszkodziła, cholera, no pan nie porucha jeszcze dzisiaj, najgorzej.
panie Stasiu, tak samo było. Wszyscy.
Też samo zrobili, rozpierdolili mi
Jeszcze przy okazji chwilę temu nam powiedział, że nas zabije wszystkich tutaj.
Ocaliliśmy młodą dziewczynkę.
No mnie, panie Stasiu,
Ale tylko raz?
Panie Stasiu, jak ja mam wytrzymać z nimi?
I się tylko raz.
Bo kurwa, ja potrzebuję, ja nie jestem z żadną kobietą, to nie, to cicho siedzą. Jak ja mam kurwa cel ułożyć sobie życie? Nie, to wszyscy wpierdalają.
Ja rozumiem, to po prostu zazdrości, oni panu zazdroszczą, że pan ma takie powodzenie na mieście
Panie Staszku,
No, panie Stasiu, powiedz, że wypuść mnie stąd, kurwa.
po prostu.
Co wiem, to zmarnowane przez kurwa dożeranie się policjantami.
No rozumiem, no faktycznie, bo pan tu randkę ma, nie wiem, co mu grozi za takie opuszczenie tak naprawdę? Mamy jakieś tutaj konkretne zarzuty?
Chyba nic.
W sensie, no to jest złamanie umowy co do dozoru, tak? Bo przy zakładaniu dozoru jest.
No tak, ale to... Czyli...
Ja nie złamałem żadnego. Panie Stasiu, ja nic nie zrobiłem.
No nie może pan właśnie to jest ten problem, bo nie może pan wylatywać
A jak pan nie złamał, był pan poza stanem.
A nie, wiesz co, panie Stasiu, bo inny policjant powiedział, ten szeryfowstwo, to z kapeluszem taki gość, co znam dobrze jego, bo kręcił siostrą, że powiedział, że mogę.
na...
panie Sami, każdy szeryf
No nie, nie może pan.
Ja nie wiem, doszło nie do porozumienia, ja słyszałem, że mogę, bo nawet siostra pytała się policjanta, a policjant mówił, tak, mogę, może pan
nosi RODO.
Ale nie jest pan w stanie wskazać, który dokładnie.
sami. Nie jestem pewien, nie powiem to, bo siostra się pytała i siostra powiedziała, że mogę. No to no, nie wiem.
No to nie pytał się pan. Tylko równie dobrze pana siostra mogła skłamać, że takie coś było.
Bo ja byłem przy tym rozmowie. A nie, ja byłem, nie, ja byłem przy siostrze. Równocześnie w tym momencie byłem przy siostrze.
Jak dopiero pan powiedział, że to siostra panu powiedziała.
Tak, siostra mi powiedziała, jak dalej rozmawiałem.
Po co panu to mówię, jak pan był przy tym?
Tak napiszę.
Pan schowa telefon.
To pan był na komendzie, czy pan był na komendzie, czy pana siostra była?
Schowaj telefon Sami.
Chwila.
Chowaj ten telefon.
Sami chowaj telefon.
Chwila! Dajcie mi odpisać, że kurwa.
Chowaj! Nie!
Panie Stasiu, proszę, panu Stasia widzę.
Dodam, panie Staszku, że pan
Zachowałbyś się, to byś mógł, a nie groziłeś nam tutaj i teraz.
Tak?
Sami od kilku dni na Twitterze umieszcza takie posty.
Nie, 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 to nie ja.
Tutaj cytuję, zabiję was wszystkich policjantów, będziecie, spalę was.
Panie Stasiu, nie, nie, nie. Może pan, panie Stasiu, cicho.
Takie teksty cytuję.
Może pan Stasiu sprawdzić, bo są dwa Sami Muto na wyspie.
To ja sprawdzę.
Jak dwa? Ktoś się podszywa pod pana?
Dwóch jest. Tak, no. Ktoś podszywa, ja to zgłosiłem.
Nie ma dwóch.
Jest.
Jest jeden. Jest jeden. Pan jest wyjątkowy.
Jeden jest.
Jak?
Znaczy ich jest tysiące.
Było dwóch. Było dwóch. Możecie sprawdzić.
Dobrze, a skąd pan Sami to wie?
Rocznik jest 91 i 90 któryś rocznik.
Ej,
Panie
Młodszy.
No dobra.
faktycznie.
Sami, a skąd?
Faktycznie.
Ale pan w tym momencie powiedział w celi to samo, co było na Twitterze napisane, więc
Co powiedziałem?
bardzo malutki jest procent szans, że nagle dwie osoby o takich samych danych
Co powiedziałem? Nie mówiłem, nic nie mówiłem.
Zabiję was. Panie
Takiego, co...
groził pan,
Sami!
Ja nie wiem, co było napisane na Twitterze, tak?
że zabija nas pan.
A jest Sami Muto, właśnie drugi jest taki, co podszywa się pode mnie, co pisze, tak? Na Twitterze.
Dobrze, panie Sami, pomijając to, co pan napisał na Twitterze, no to teraz, dobrze, to teraz to pan w celach powiedział.
Nie ja napisałem.
To samo.
Co powiedziałem? Pozabijam was, bo za to, że kurwa mi teraz wkurwili się.
Zabiję was. No. No, znowu.
A to nie musiałem powiedzieć z Twittera.
Pan Staszek słyszał.
Nie musiałem was...
Tak, tak.
Panie Stasiu, widzi pan?
Panie Sami, ale na spokojnie, proszę tak nie mówić, bo to nie polepsza sytuacji pana, naprawdę.
No tak, panie Stasiu, widzi pan?
Kurwa, ja chcę normalnie wieczór spędzić. Nie, wczoraj trzy jednostki wleciały mi na molo, to po 5 minut wjeżdżali, bo jakiś za przeproszeniem. Dzisiaj, kurwa, rozpierdolili mi znów wieczór, no kurwa mać. Nie można normalnie, kurwa, pobyć z kobietą, kurwa.
Bo jednostki kontrolują, czy pan nie opuszcza stanu.
Cipie, ja bym odpuszczał, to bym napisał. Nie pomyślisz?
No nie, no.
Nie pomyślisz?
Wątpię, że ktoś, kto chce uciec, pisze policji, że ucieka.
Zawsze, to właśnie zawsze tak pisałem.
Ale panie Sami, dzisiaj pan opuścił, to napisał nam pan.
Nie mogę, kurwa.
Napisałem?
Nie wiem, przecież Cayo
Zawsze
Nie, no
Perico jest Stanach.
napisałem. Ostatnio chciałem skoczyć.
słuchajcie, przecież Sami zawsze pisze, jak wylatuje i nigdy już nie wraca.
Ale...
Zawsze na Twitterze.
To koniec miasta.
Ostatnio gościu przyjechał. Ostatnio jak nurkowałem, to napisałem, że uciekam. To przyjechali się.
Zanurkował pan i pisał pan.
No. Tak. No nie, nad wodą pisałem.
Motorola, wiesz, wodoodporna.
I właśnie, i co? I mówię, jak ja piszę, to zawsze mówię, że uciekam. A dzisiaj nie uciekałem, to nie pisałem, tak?
Ale panie Sami, dzisiaj pan uciekł.
Jakbym uciekł, to bym napisał.
No ale opuścił pan teren stanu San Andreas, z którego nie ma pan prawa,
Jakbym uciekł, to bym napisał, tak? Jakbym uciekł, to bym napisał. Panie Stasiu, wyciągnij mi lampka, stygnie.
opuszczać.
Proszę.
Panu cela stygnie za te groźby.
No właśnie, no, problem, że jakby pan tak się nie zachował agresywnie w stosunku do policji, byłoby dużo lepiej.
Panie Stasiu. Dobra, niechaj panie Stasiu da, nie, dobra. Panie Stasiu, dobra, niechaj dadzą mi mandat za
Mandat za to.
Wielokrotne groźby, <laughs> że zabije pan.
Nie, kiedy? Raz, bo wyrwało mi się, bo już nie chodzi o to,
Raz czy dwa, czy 10.
Jaka to jest propozycja rozwiązania tej sytuacji ze strony LSPD?
tylko po prostu... Nie, Stasiu,
Tutaj, nie wiem, chcemy zamienić ten nadzór
No nie wiem, ja specjalnie was wezwałem.
panie, nie.
na stałe zamknięcie, czy jak? Nie, nie wiem.
Panie Stasiu, nie chodzi o to, tylko zaczynają nękać.
Officer is requesting backup.
Dzisiaj policjant cały dzień jeździł za mną.
Który, jak funkcja, jak no,
Nie wiem, jaki funkcjonariusz, jeździł po prostu za mną specjalnie.
może się interesował, może widział, że pan jest zagrożony.
Panie Sami dbają o pana po prostu i tyle, no.
Nie, jeździłem jako taksówkarz i jeździł non stop i mi non stop dawał mandaty, kuźwa. To jest bez sensu.
Mandaty.
Panie Stasiu, to jest bez sensu. Ja czuję, że teraz rozumiem, mam nadzór, a to jest nękanie już.
Pan ma jakąś serię mandatów ostatnio dostał, czy coś?
Sprawdzam. Pana samego dowód poproszę.
Dwóch jest, ten młodszy to jest
Dzisiaj jest po prostu nękanie.
No
Ja się
on.
ja wiem, dlatego proszę dowód.
naprawdę, kurwa, ja was nie potrzebuję.
Młodszy.
Widzi pan, Stasiu,
Oj, pan bez prawa jazdy jeździł?
A panie Sami, a jak pan bez prawa...
pojechałem sobie.
Nie ma pan prawa jazdy z tego co widzę. To jak pan jeździł?
Nie jeździł autem.
To jak pan jeździł?
Nie jeździł autem. Panie Stasiu,
No jak pan chciał wracać samochodem z Cayo Perico?
Panie Sami, z tego co widzę, otrzymał pan jeden mandat w ciągu 5 dni za jazdę bez prawa jazdy, przez na czerwonym świetle, niewykonywanie poleceń i zniewagę funkcjonariusza.
ona by przywiozła. Tak?
I to był jedyny mandat od 5, panie Sami, dni.
No właśnie to dzisiaj było, gościu jeździł za mną i próbował mnie z wody.
Od 3, przepraszam, od 3. No ale przed chwilą powiedział pan Sami, że dostał pan serię mandatów, a nie dostał pan serii mandatów, więc proszę nam kitu nie wciskać.
A panie Stasiu, i to do tego, no panie Stasiu, widzi pan, ja nie mogę normalnie powiedzieć kobietę.
Pan Stasiu widzi. <laughs> Właśnie.
To się widzi.
I co oni robią?
I słyszy?
I co oni robią? No stop, że nekają. Dzisiaj jechałem potem
No ja rozumiem, okropni ludzie, naprawdę. Pan jest taki święty, dobry, do rany przyłóż człowiek, a oni tacy źli.
Jechałem dzisiaj po nią, to oni po prostu jechali za mną. Panie Stasiu, mogę iść?
Może jeszcze by pana gdzieś podwieźć, żeby pan tak nie musiał sam z buta chodzić po mieście.
Panie nie, panie Stasiu, ja nie, ona mi przyjedzie po mnie. Mogę iść. Wyciągnie, że mi. Lampka mnie stygnie, kuźwa.
A panie sami na Cayo Perico, kto pana przywiózł?
Pasiaka pan pójdzie.
Pan sam przyjechał, czy ktoś pana przywiózł?
No sam
A, super! Super!
A to nie, tam mogę jeździć. A, nie, po pierwsze bardzo. Po drogach nie ulicznych, tylko polnych mogę jeździć.
Słucham?
No nie może pan jeździć, nie ma pan prawa jazdy, to nie może
Mogę
Nie może pan
pan.
jeździć.
prowadzić pojazdu bez prawa jazdy.
Aha, nawet po polnych drogach, gdzie nie ma drogi, nawet po łąkach też nie mogę jeździć.
No nie.
No nie, nie. Na torze kartingowym to tak, ewentualnie go karta, ale to maks.
Plus jeden, to znaczy nie. Nie, wie co, panie Stasiu, prawnie jest takie, że po łące mogę jeździć. To bo jest...
No nie, nie może pan.
No a kto panu tak powiedział?
Nie, nie, nie.
Nie mogę jeździć, a nie na ulicy.
No nie może pan, powiedzieliśmy już.
Nie wiem, a wiem, że na ulicy nie można wyjeżdżać autem, jak nie masz prawa jazdy. Nawet, na placu...
Ale panie sami, droga polna to jest również droga. Droga, na której inne pojazdy mogą...
Okej, a na placu polnym, jak mam plac duży, też nie mogę jeździć na firmie? Jak mam swój duży plac?
Zgodnie z prawem nie może pan. Nie może pan.
Na placu też nie mogę jeździć. Dobra, nie, dobra, nie
Nie, bez uprawnień nie może pan się poruszać pojazdem mechanicznym.
a na placu nawet po swoim terenie też nie mogę jeździć?
A to nie jest pana teren.
A jak będę miał swój teren, też nie mogę jeździć?
Ale, panie
Jak będzie miał pan
Według prawa pan nie
sami.
prywatny teren, to ewentualnie po swoim prywatnym, ale to prywatnym, prywatnym, zamkniętym.
może.
Obawiam się, że Cayo Perico nie będzie pana prywatnym terenem. Tak mi się coś wydaje.
Jak policjant tak ten, to niechaj trochę podczyta, nie będę wnikał w to.
Jeszcze raz.
Azkaban można zrobić.
Panie Stasiu, jak policjant tak, jak uważasz tak, to sobie trochę poczytaj. Jak to prawnie wygląda, bo za dużo, ja znam za dużo prawo i wiem, jak to wygląda.
Ja też panie sami znam.
Nie, nie, nie znasz dokładnie tak jak ja. Bo po pierwsze, bo to możesz po polnych
No to jest prawda, nie zna pan tak jak pan Muto.
drogach,
No dobrze.
Coś w tym jest.
może pan Stasiem zgadzam się, może nie będzie się zgadzał.
Dobrze, panie sami, doinformuję się, obiecuję.
Mówi to osoba z pełnym...
Po polnych drogach nie możesz jechać normalnie, bo jest zamknięta z ruchu drogowym.
Doinformuję się, panie sami.
To możesz normalnie jechać.
Dobrze, panie sami, to ja mam takie pytanko do pana. Jeżeli ja nie znam prawa, a pan tak idealnie zna, to dlaczego pan około 6 razy popełnił to samo przestępstwo? Jazda bez prawa jazdy.
I czemu pan siedzi w celi, a nie
No
No bo po pierwsze
funkcjonariusz?
właśnie, a czemu nie stoi tutaj na moim miejscu?
bardzo byłem tu u radnych, że mają mi dać normalnie podbić prawo jazdy, bo zrobiłem radni.
U kogo? Kogo? Jeszcze raz.
To pan sobie musi zdać, a nie, że ktoś panu będzie prawo jazdy podbijał.
No przecież zdawałem to.
To zdał pan?
Byłem ostatnio.
To nie zdał pan najwidoczniej.
Byłem, przecież pisałem, zdałem prawo jazdy.
No to oblane w takim razie, panie sami.
To ja nie wiem. Ja muszę jeszcze raz zobaczyć przy życie, bo ktoś nie halo, ktoś po prostu kłamie.
No.
Albo mnie zablokował. Panie Stasiu, mogę?
Albo pan kłamie.
Dobra, my się nie chcę z wami gadać, Jezus.
To cały dzień zmarnowany przez wasze głupoty, kurwa. Naprawdę.
Przez pana głupotę, bo pan opuścił teren.
Panie Sami, my też tu marnujemy teraz czas.
Ej, ja nie chcę, kurwa, ej, ja nie chcę spędzać z wami czasu, spędzać kłócanie się z wami i znów będę się dalej. Ja chcę normalnie wejść i sobie iść dalej, no kurwa.
Ale proszę nie krzyczeć, nie straszyć nas.
Rozwalacie mi dzisiaj cały dzień, kurwa, rozwalacie teraz całym randkiem i cały wieczór mnie rozwaliliście. To jest fajne? Naprawdę przesadzacie, lat.
Ale ma pan to wszystko na własną prośbę.
A pan sami
No, zachowywałby pan się jak człowiek, to by pan nie miał opaski.
To, ej, to letko przesadzacie. Kurwa, a co wczoraj było? Co 5 minut przyjeżdżali się patrol.
No bo kontrolują pana, bo
Panie Sami, jeżeli nie miałby pan opaski...
Tak, a jak ja ostatnio potrzebowałem pomocy,
jeżeli pan oficjalnie pisze, że pan kogoś zamorduje, coś tam wysadzi i tak dalej, to jest jasne, że jednostki będą
Spali.
jak ostatnio pisał, jak ostatnio potrzebowałem pomocy, jak mnie siostra, o, tam siostra podjechała i błagała, żeby ekipę, żeby po prostu jakąś ekipę nie mordowali mnie, to kurwa jedyna Luda przyjechała mi uratować.
kontrolować.
Nie było was w ogóle w tym momencie, bo jedynie Luda przyjechała mi ratować. A gdzie ty byłeś w tym momencie?
Kto to Luda?
Luda, Falor.
Status drugi.
Policjantka przyjechała, kurwa, Ludzielec przyjechała i mi zaczęła pomóc, udzieliła pierwszej pomocy.
Nie znam takiej osoby jak Falor. Ludzielec?
Gdzie byłeś wtedy? Pytam się, gdzie byłeś wtedy?
Na urlopie.
<laughs> Nie mogę tutaj.
Tak. Gdzie była reszta policjantów?
Na akcji.
Na służbie, panie Sami, niosą pomoc innym.
Nie było. Nie, nie było. Nie było.
No nie dam rady, nie mogę.
Bo jak mi dojeżdżała ekipa, dostałem tubę, nie było. Teraz ja wyruszyłem do tego.
Panie Sami...
Widzicie, widzi pan Stasiu? I tak jest z nimi właśnie. Jak mi dojeżdżała ekipa, tylko mnie siostra błagała jej, żeby mi nic nie zrobili.
No dobra, no ale no proszę pana, mówi pana, że pana dojeżdża jakaś ekipa, że dostał pan tubę.
Tak? Żeby mnie nie spolili.
Jaką tubę? Nie wiem, tubę słodyczy czy co?
No. Siostra błagała, a potem fala ludzi przyjechała.
Panie Sami, jaką tubę?
Dobra, panie Stasiu, mogę iść. Mi się nie chce, kurwa, z nimi odgrywać.
Ale gdzie pan chce iść?
Kurwa, mogę wyjść, mi się nie chce z wami być celi, kurwa.
Ale spokojniej, panie Sami. Kultury trochę.
Pierdolę, nie. I kurwa, cały wieczór będę miał przez was
Ej, ej, ej.
Spokojnie, spokojnie, na spokojnie, spokojnie, proszę się nie denerwować.
zjebany, rozumiesz? Cały wieczór będę miał zjebany przez was. I znów będę wkurwiony, cały wieczór chodził. Bo kurwa muszę siedzieć, gadać z wami.
Proszę się... Spokojnie, spokojnie.
Na pańskie życzenie.
To jest zładowana stary.
Spokojnie.
Panie Stasiu, mogę iść czy nie?
Zaraz to wyjaśnimy na spokojnie.
Idziemy na ten, na jakiś
Tylko proszę się nie denerwować.
Będę kurwa czekał, że kurwa ona pójdzie.
Bo to nie ułatwi tutaj.
Czekanie z nimi.
Spokojnie, spokojnie.
Ja pierdolę, jak ich potrzeba, to nie ma nikogo. Wyciągnie sobie panie Stasiu, czy nie?
Chwileczkę. Dobra, faktycznie. Możemy porozmawiać na osobności?
No bo nie wiem, co z nim zrobić, jak to teraz...
No w sensie, no ja dlatego was wezwałem, bo też nie wiem, co go podpiąć za to.
No ciężko mi powiedzieć.
Bo złamał umowę mimo wszystko, nie?
Na pewno groźby są, tak. I to nie pierwszy raz. Na Twitterze cały czas spalę was, zabiję was, potnę was.
No bo na stałego, nie wiem, gdzieś to areszt na stałego też bez sensu.
A ile on ten? Co, on ma rozprawę czeka jakaś?
Znaczy sam areszt okej, tylko kto z funkcjonariuszy wytrzyma z nim tutaj, żeby go pilnować?
Rozmawia z kimś. Derek, weź ogarnij go, czy nie rozmawia.
Chowasz ten telefon raz. Masz 3 sekundy na odłożenie tego telefonu.
Derek, zabierz mu na razie.
Nie dzwonisz nigdzie, nie dzwonisz nigdzie.
W weryfikatorze nie ma nic na to.
No nie wiem, no jedynie co mi to niewykonywanie poleceń to też tak nie do końca do zastosowania, ale to
Officer is requesting backup.
Chowasz telefon. Chowasz telefon.
ewentualnie, bo
Pewnie wiszę, tak. Pewnie cio.
jako niewykonywanie poleceń i utrudnianie pracy, coś takiego.
No nie wiem.
A ile ta taryfikacja przewiduje właśnie za takie dwa
Trzeba tam coś
Około 3,5 tysiąca bodajże łącznie.
przewinienia? Bez odsiadki?
Sekunda. Bez. Niewykonywanie poleceń $700 i utrudnianie pracy 2,5 tysiąca to wychodzi 3, 3, 3, 3, 400. Nie, 3200, przepraszam, 3200.
400. No ja bym, no, tak odważnie, ale tutaj za tylko to by trzeba było indywidualnie opisać.
Nie.
Złamanie warunków. Złamanie warunków, tylko teraz jak to określić? Tylko że ja bym tutaj no, wnioskował, proponował jakieś 9000 kary grzywny.
grzywnę mu dać za to.
Tylko teraz ile?
On i tak na minusie jest już tam w banku, debet ma to.
No ja bym za to nie wiem, może z dychę dobił. Bez więzienia się obeszłoby.
No to dobra, to już przy tych 9 może zostańmy, co?
No dobra.
Tylko jak to teraz ująć w tym mandacie?
Złamanie zasad dozoru elektronicznego.
O, i to jest bardzo dobre określenie.
No i dobra. Powiem, żeby wystawili mu i niech idzie, bo...
No tak, no bo tutaj z tym panem za dużo więcej się nie da ustalić.
No. Dobra, to ja mu tam powiem.
Dobra, dziękuję.
Pan też powinien przestrzegać.
Panie Sami, jeżeli by pan nie przestrzegał prawo, to nie byłoby takiej sytuacji.
Dobrze, panie Muto. W dniu dzisiejszym zostaje nałożony na pana mandat karny w wysokości 9000 dolarów za złamanie zasad nadzoru elektronicznego.
Officer is requesting backup.
Powiedział mi, że będę wisiał.
I na tym zakończymy dzisiaj. Oczywiście pańskie groźby zostają dopisane do pełnej listy zarzutów, które w końcu pan otrzyma.
Jebane.
Po pierwsze bardzo wie co?
Co?
Po pierwsze bardzo nic nie zrobiłem i wy wrabiacie mi coś.
Proszę się uspokoić. Proszę się cieszyć, że nie ma żadnej odsiadki, nie ma nic większego teraz.
Panie Stasiu. Tak, okej, dzięki.
Proszę się cieszyć.
A oni wyrabiają mi jakieś rzeczy, co nie istnieją. I naprawdę to jest bez sensu.
Co pana wrabiamy? To, że pan był na Cayo Perico?
I co?
Nie wiem, to mój wymysł był, że pan tam siedział.
A za co? Do jakich rzeczy mi wrabiacie? Za to, że kurwa się
Do jakich rzeczy pana wrabiamy? To jak pan pisze, że nas zabije, jak pan w celi przy adwokacie mówi, że nas zabije.
A wy co, kurwa? Wy co? Naprawdę zastanówcie się nieraz, czy warto być policjantami. Panie Stasiu, dużo rzeczy widziałem, a to jak hańbił ten mundur, to pan Stasiu powinien zainteresować.
Panie Sami!
Powinno, jako główny na ten powinien zainteresować ten, jak hańbią ten mundur.
Idę, bo mi się woda zagotowała.
Naprawdę dla mnie w innych stanach, ja byłem, to policjant był święty, policjant po prostu, policjant nie hańbił nigdy mundurów, a oni hańbią, panie Stasiu.
No to niech pan leci sobie do tych innych stanów, nikt pana tu nie trzyma.
Dobra, mogę iść?
Pan nazwisko hańbi.
Proszę tak, nie mój pan się uspokoi też na spokojnie. I się cieszę, że tak się na razie kończy, a nie ma większych konsekwencji, bo naprawdę tutaj mogłoby się
A dzięki, Stasiu. Panie Stasiu.
Wystawcie mu pana
gorzej to
Panie
9000.
skończyć.
Stasiu, będę musiał panem porozmawiać, bo straciłem klient przez jednego policjanta, czy nie pozwoli mi odebrać telefon. Pół miliona przeszło koło nosa.
No i wczoraj przez to, że nie odebrał telefon, powiedział, że będę wisiał.
Rozumiem.
Jakby szubienica to już dawno chyba wyszła, elektryczne krzesło i tak dalej, to tak, ale szubienica?
Będziesz wisiał pół miliona mi. Nie obchodzi mi. Pół miliona mi masz oddać.
Tak, tak, panie Sejmu, to oddam, oddam. W złotych monetach.
Nie, masz mi oddać, nie obchodzi mi.
W eurogąbkach.
Jeszcze nie tu. Jeszcze mi w euro masz oddać.
Tak, w eurogąbkach, już oddaję.
Masz oddać. Nie wchodzi mi.
Oddam, oddam.
Dobrze, panie Sami, jest pan wolny już.
Ruda panie akurat.
<laughs>
Otwórz, jeszcze nie mam czasu nigdy.
Ale panie Sami. Już, już, już.
O kurwa.
Dobra, panie Stasiu, idziemy.
Zapraszam, panie Sami. Zapraszam, panie Sami.
To było dobre, szefie.
Derek na maina chodź. Ruble.
<laughs> In point w sumie.
Sami, pamiętaj, auta nie prowadź. Bez prawa jazdy.
Albo po somerku.
No jestem, bo
A gdzie byłeś?
O matko jedyna.
Przez telefon gada, przez telefon gada.
A.
W sumie jemu to się nie przyda. Dobry.
O, pana Staszka zamknęliśmy.
To pan Staszek nam zostanie może co, bo jeszcze dzisiaj
A,
O,
sami pewnie wróci.
dziękuję.
zapraszamy.
Halo, panie szeryfie. Z szeryfem? Nie.
Nie, nie.